Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was na już 33. spotkanie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. Poczekajcie chwilę, widzowie. Założyłem kapelusz. O, założyłem teraz. Gdzie będziemy wykonywać już naszą właśnie tajemnicę o nazwie Ojciec i Syn. Dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym już właśnie 33. odcinkiem z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, bo idziemy po 1500 subskrypcji, widzowie. Dokładnie tak. Jeśli chcecie, widzowie, już 34 odcinek z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, no to myślę, że jedna łapka w górę pod tym 33 odcinkiem z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, no i macie 34 odcinek z tej serii na moim kanale. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już nasze 33. spotkanie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg i życzę miłego oglądania. Także ruszamy, moi drodzy. Kontynuuj i zaczynamy. Indy jak zawsze gotowy do przygody. Dobra. Oki. Ojciec i syn. Śledź. Jedziemy, moi drodzy. No tu znajdź zamknięte drzwi. Dobra, Indy dobrze traf. Ma szczęście Indy, mało brakowało, że mogli spaść. Dobra, bo boję się Indy trochę. Okej, mamy to. Otwieramy nasze drzwi. Klucz Juliany. Dziedziniec Borgiów. Otwieramy kolejne. Szukaj pomieszczenia tajnych służb.
Co to za miejsce?
Zawsze mnie ciekawi właśnie to miejsce. Wiersz po włosku.
Przyduszenie. Dokonuje spodziewanych ataków wrogów wagi lekkiej za pociągnięcie biczem. Mamy kod. Tajemnicza notka. Diagram słyszenicy Polibiusza. Polibiusza służąca do tworzenia odczytania tajnej wiadomości. Czyli kod jest, na to wygląda 7, 5, 7, 7, 5, 7, 3. 7, 5, 7, 5, 7, 3 jest kod. Nie, 7, 5, 5, 3. Chyba. Będziemy kombinować, dobrze? To zaczynamy. 7, 5, chyba 7, 3 było. Nie? 7, 8, 5, 3, czy... 7, 5, 7, 3 to nie było. Mam u niego. 7, 5, 3, 7 chyba. 7, 5, 3, 7. Kod będzie.
Dobra, od nowa. Nie mogę tak tego. <clears throat> Jeszcze raz muszę zajrzeć na tą listę. Może 7, 8, 5, 3 było. Może 7, 8, 5, 3. Niechcący, dobra, chciałem. 7, 6, 7, 5. Nie mogę tego rozwiązać.
Czekajcie chwilę, ja tylko zrobię chwilowy... Wracam do was. 7, 8. <clears throat> Już na odwrót. Tu 5. 7, 5, 8, 3. Nic nie daje. Nie mogę go znaleźć. Czekajcie chwilę. Znowu muszę coś. Okej, wracam do was. Dobrze. Wszystko wiem, o co chodzi, nie? Czyli tak. To będzie 5 na początku jednak. 7.
Czasem sam siebie zaskakuję.
Dokładnie. Dobra, mamy to. Tajemnicza notatka, zdjęcie z Niwy. Zdjęcie zabrane po odkryciu Munikota w Oliwie.
Robił mi zdjęcia.
Tajemnicza notatka.
To było wtedy, gdy znalazłem mumię kota. Siostra Juliana miała rację.
Widzisz.
Dobra, tajemnicza notatka i identyfikacja seniora.
Szpiegowali nawet ciebie, tato?
I zdjęcie w gabinecie. No i drodzy, ojciec i syn ukończone. Mamy tajemnicę. No także, moi drodzy, to koniec tego już właśnie, tego szybkiego właśnie 33 spotkania z gry Indiana Jones Wielki Krąg, gdzie właśnie robiliśmy tutaj tajemnicę o nazwie Ojciec i Syn, którą udało się rozwiązać. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym już 34. spotkaniu z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. I trzymajcie się ciepło. I papa, dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your